No, you can't fight forever. You can't fight forever.
Siemaneczko, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kacper, witam w FIFA Ultimate Team. Po ostatnich przebojach z Ligą Włoską postanowiłem zrobić nowy skład. Jaki nowy? Oczywiście widzicie już nazwę, tak? To jest tak, zdradzi wam troszeczkę nazwa nad formacją. Skąd wzięła się ta formacja? Formacja zaszczepiła mnie z drafta, gdzie doszliśmy do finałowego meczu, ale tam potem przegraliśmy. Kto oglądał, ten wie, jak nie oglądałeś, to sobie popatrz na odcinek, bo naprawdę warto. Eee, formacja mnie zaszczepiła yy, właśnie z drafta, to raz, a dwa, że potrzebuję yy, gry jako samymi napastnikami. Dlaczego? Mam problem z przedzieraniem się przez środek. Jak już zauważyliście, kiedy dostaję piłkę do skrzydła, ze skrzydła robię wielko, wielkie jedno gówno. Kręcę się jak Żyd po pustym sklepie i to nie ma sensu, dlatego postanowiłem zainwestować w B P L i zainwestować w napastników. Ok, jedziemy w, od bramki. Od bramki B P L to będzie, może być De Gea, ale będzie to Pantilimon. Na obronę, prawą obronę jest Bronisław Iwanowicz przewidziany. Tutaj mamy od razu Kurt Zouma i Diobodi. Na lewą obronę jest przewidziany Ryan Bertrand. Na środek pomocy jest przewidziany, tutaj akurat jest yy, Fellaini. Nie, tu będzie Wilshere. Środek będzie Fellaini. I nie. Nie, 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 nie. Fellaini będzie miał wylot. Tak. I tutaj za... Ho, ho, ho. Po, pogmatwałem, ale dobra, mniejsza o większe. Yy, muszę sobie poszukać S P O. S P O, S P O, S P O jest. I będzie nie zawodnik koncepcyjny, nie, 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 będzie to Barkley. Będzie to Barkley, tak. Tak, tak, tak. Ok, no i napastnicy. Co będę długo o nich mówił. Zaczynamy. Yy, napastnicy z Ligi Angielskiej. To będzie na pewno yy, na Yy, prawej, lewej stronie będzie Shea Long, na środku będzie Harry Kane, a na prawej tak jest Romelu Lukaku. Tylko jest Romelu Lukaku. Ok, jako prawy napastnik. Dobra, tak wygląda skład. Mniej więcej. Raczej więcej jak mniej. Dobra. Tutaj będzie tak, Barkley, żeby to wszystko się zgadzało. Fellaini idzie tutaj i mamy dość fajne kreseczki ze zgraniem. dziewięćdziesiąt zgrania, ale wszyscy są przecież, no to jak może być dziewięćdziesiąt zgrania, nie? Dobra, szukamy menadżera z Ligi Angielskiej. Hmm. Mamy Jose Mourinho. O, użyj karty menadżera. Pewnie będę tutaj miał gdzieś ligę angielską. Powinienem przynajmniej mieć. Jest Barclays. Ok. Dobra, mamy Mourinho. Jest wszystko spoko, jest sto procent zgrania. No to zabieramy się za wyszukanie naszego mm, rywala. Dobra. No zabieramy się za wyszukanie rywala. A jeszcze muszę uzupełnić ławkę. To ja uzupełnię ławkę i zabieramy się za wyszukanie rywala.
Okej, ja mam tutaj już wszystko ustawione, skład, rezerwę, jedziemy. Uff, zaufania nie mam do angielskiej ligi, ale marzy mi się, żeby kurde zaczęło coś się dziać w naszym teamie, żebyśmy zaczęli grać. Żeby to wszystko szło w dobrym kierunku, do przodu, w dobrą stronę, a nie stało kurde, nie, nie trzymalibyśmy się tej kluczowo tej ligi szóstej i ligi siódmej, że tu spadamy ciągle, wchodzimy, spadamy, wchodzimy, spadamy, coś w końcu, żeby się zaczęło dziać, naprawdę. Jest jakiś Senica dwa tysiące piętnaście. No dobra. Kogo masz w składzie, mistrzu? Zobaczymy. No też B P L, tylko że tu ma troszkę bardziej bogaty B P L. Mogę to tak nazwać. Mert-, Mertens, Firmino, Walcott, Remi, którego bardzo bym chciał. Naprawdę, gdybym miał tyle końców, to mój atak nie byłby obrany w Harry'ego Kane'a, w Longa, tylko w Bentekę, Lukaku i Remiego. Dobra, zaczynamy. S- Emirates Stadium, stadion Arsenalu. Nasz rywal, kurczę, właśnie chyba jakimś takim fanem Arsenalu jest, cholerka. Dużo zawodników właśnie z Arsenalu, szczególnie stoperzy i bramkarz. A to jest ciekawe, że kurde dużo osób ma właśnie Petra Czecha na bramce, czy na przykład e, Thibaut Courtois. Oni są w cholerę drodzy. Dawaj tam na, na Lukaku! Aj, aj, dziku kaku. <laughs> Dziku kaku. Hmm.
Okej. Tutaj próbuje nas rozklepać. Klein w pojedynku biegowym z Bertrandem, no Klein bezprecedensowo wygrywa ten pojedynek, ale Maron Fellaini tu już się wrócił. Dziku Kaku. Aj, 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 szybciutko, bo Pantilimon może mieć problem. Pantilimon i Schweinsteiger próbował swoich umiejętności strzeleckich z dystansu. Tutaj mamy o tyle dobrze, że już możemy wrzucać długie piłki na Harry'ego Kane'a bądź na Lukaku, ponieważ ci zawodnicy mają, e, jest między nimi dwa centymetry różnicy. Lukaku jest wyższy od właśnie Kane'a o dwa centymetry, Lukaku ma metr dziewięćdziesiąt, a Kane ma metr osiemdziesiąt osiem. Nie grałem jeszcze Lukaku, nie grałem jeszcze Harry Kane'em, to jest właśnie dobra okazja, żeby spróbować nowych sił. A nuż widelec, siądą mi ci dwaj zawodnicy i będę zadowolony. Eee, dobra, trzeba iść do bramki, bo coś czuję, że będzie to strzało wrzutka. Dobra, Pantilimon. Pantilimon marzy mi się na informie, bo na informie jest naprawdę gryfny. Dobra, Shane Long. Jakie kurde zabranie piłki. Ofensywnie, widzę. Tutaj ma to działać tak, że mamy śro- przez środek się starać przedzierać. Nie tylko przez skrzydła, tylko przez środek. Bo jak widzieliście w poprzednim odcinku miałem problem. Wdzierałem się Naisingiem i Elią. Yy, bądź tam Gervinho, albo Elia był, już nie pamiętam. Ale wiem, że któryś z nich, yy, obo, oboje wdzierali się w pole karne, a i tak była dupa z tego, więc to ma właśnie tak działać, że mamy się przedzierać przez środek, ależ kurde, Petr Czech to wyciągnął. Barkley, już mi się podoba. Dobra, wrzuca Jack Wilshere na Maroua Fellainiego, nie. Petr Czech ma bardzo długi zasięg rąk. Bardzo. Diobody. Aj, Diobody, nie trać mi tak piłek. Jezusie. Diobody pięknie tam, kurczę, Zuma się rzucił do obrony. Panowie, panowie, nie możemy tak grać. Co jest? Ja wiem, że Pantilimon mógłby to chwycić, ale by nie musiał. Pantilimon nie łapie tego, kurde. Ale on nam to trafił jakimś karłem. Miralas? Nie jest jakiś taki specjalnie wysoki. Ale Miralas zawsze był drogi. Drogi i dobry. Mi się z Mertensem pojebało.
Wilshere, no pierwszy raz gram tym składem, więc nie miejcie do mnie żalu, jak przegram. Aczkolwiek ja mogę do siebie mieć. Aj, Wilshere, kurde, gdyby, znaczy Barkley, gdyby to przeszło, to myślę, że byłaby piękna okazja dla Lukaku, żeby pokazać swoje umiejętności strzeleckie. Ej, no! Co jest? Czy to był faul? Dobrze, Diobody. Naprawdę mieć takich dwóch dużych murzynów to jest coś pięknego. Kane faulował? Nie. Ale nie ruszył do piłki już Harry Kane. Dobrze, Zuma. Fellaini, nie dochodzi do niego piłka. Dobrze. Powiem wam, na razie źle się nie gra. Na razie się źle nie gra, no. Coś się stało. Dobra, biegaj, Wilshere. Aj, aj, aj. Liczyłem tam, że tam Lukaku wejdzie. Hmm, wszedł, ale troszeczkę za głęboko. Pięknie! To nie było faulu. Nie, no. Ale wejście pięknie, naprawdę zarąbiście to zrobił. Long. Długi. Dobra, Diobody. Dawaj Diobody piłkę, okej. Barkley do Lukaku. Lukaku do Kane'a. Wilshere. Aj, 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 porąbało mi się. Widzicie tutaj problem z tym, że zapominam o tym, że nie mam skrzydeł. Pięknie, Barkley! O ja pierdzielę, Kowal miał rację. Kowal miał rację, że ten Barkley jest naprawdę świetny. Właśnie piłka do niego. Barkley nabił, pięknie. No powiem wam, dobry jest ten Barkley. Świetnie się nim gra. Szczególnie czysto ładnie odbiera piłkę, a to już jest na plus, na duży plus. Fellaini do Benteke, ale ten kurczę no... Jakoś tak niespecjalnie zagrał dobrze. Chodź, chodź, chodź. Dobrze. Diobody. Fellaini. Aj, aj, aj. Maron Fellaini przeszedł po nim jak czołg. O kurde, ale dostał piłkę teraz Walcott. Walcott to jeden z tych zawodników, których się nie da w Fifie. Nie. Bertrand, proszę. Których się nie da doścignąć. To raz, a dwa.
Są piekielnie, kurde, groźni. Roberto Firmino. No, Firmino spotykam rzadko, ale zawsze sprawia mi dużo kłopotów, naprawdę. Uwierzcie mi, jeżeli tylko mam e, trafić na mecz, w którym gra Roberto Firmino. O, Harry Kane! Nie no, nie skoczył do głowy. Chyba będziemy musieli zamienić go pozycją z Romelu Lukaku. Bo Lukaku tam, kurczę, by się wbił. Jednym słowem. Piłka do Lukaku. Romelu Lukaku, e faul! Harry Kane, co on to zrobił? Dostałeś piłkę, gościu, od obrońcy. Ekwilibrystycznie, przewrota, te sprawy, kurde! Nie wierzę w to. Harry! Nie, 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 nie ustawiajcie się do szybkiego rozegrania. Lukaku! Lukaku, jej! Zapomniałem, że ma lewą nogę. Ajajajaj. Kurde, Harry. Zmaściłeś taką setkę. Chociaż na wolej jakby się złożył, nie? Ja cię pierniczę. Nie mogę, jak on to tak mógł zmantolić? To w ogóle mógł sobie przyjąć, nie? Dawaj do Shane'a Longa. Jeszcze Long powalczy. Fellaini. Piękne zagranie do, Ben, do Lukaku. Lukaku! Nie, sędzia, no! Co jest? Śmiem akcję, no! Co za trep! Fuck! Ale jestem wkurzony. Naprawdę, przerwał mi teraz akcję. Ten, ten mój rywal nic nie gra, naprawdę. Dajemy tryb ofensywny bardziej. Musimy wykrzesać z tego napadu więcej. Napad naprawdę świetny, szczególnie Romelu Lukaku robi tutaj wyśmienitą różnicę. Ta jego tężyzna fizyczna bardzo dużo robi. A i straszy rywala samą posturą. Dobra, Bertrand, nie daj się przejść. Pokaż, że niesłusznie umieścili cię na nieświecącej karcie. Dobrze, Pantilimon. Pantilimon, poniosła go troszeczkę fantazja chyba. Lukaku, pięknie do Shane'a Longa, tylko czy Long to przyjmie? No właśnie. Uprzedził go obrońca.
Fellaini, ależ podał do Lukaku i niestety niecelnie. Aj, kurde, szukam tego Lukaku, szukam cały czas, żeby jakimś cudem mógł mu dograć, ale... Dawaj tam Long, to jest twoja piła teraz. Aj, nie zdąży do niej. Jeszcze ją dorzucił, ale dobra, jest rzut rożny. Jest rzut rożny. Myślę, że Jack Wilshere teraz już, kurde, dorzuci to w miarę dobrze. Wilshere na Lukaku, Lukaku, nie! No nie mogę. Diobody. Mm. Przepchnęli mi Lukaku. Kurde. Tutaj by się jeszcze Benteke przydał, naprawdę. Muszę pomyśleć o tym, żeby sprawdzić jeszcze Christiana Benteke. Bo choler, cholera, takich dwóch dzików z przodu to by było coś. Ustawić ich jako trzech i to naprawdę byłby świetny napad. Obróć się. Aj, cholerka. Właśnie z tym mam problem, żeby tutaj się środkiem przedzierać, ale ja się tego nauczę. Przy tej formacji właśnie to jest wymagające, że dużo trzeba przechodzić środkiem. Shane Long powalcz. Dobrze Long, wywalczyłeś piłkę. Teraz ją tylko dobrze wrzuć. Long do Fellainiego, Fellaini! To, że już mu zeszło z głowy, to... Ajajajajaj. Ale robimy sobie sytuację i to mi się bardzo podoba. A nie, że wchodzę w pole karne, znaczy do boku, zjeżdżam, a potem nie wiem, co z piłką zrobić, odbierają mi ją, jak zaczynam kiwać. To mi się podoba. Harry Kane. Lukaku. Lukaku. Lukaku faulowany cały czas, panie sędzio. Ja wiem, że on ma osiemdziesiąt do fizyczności i wygląda jak ruski czołg, ale no naprawdę. Brawo Bertrand. Zabrać piłkę Loïcowi Remiemu, no coś pięknego. No Bertrand pokazuje się z bardzo dobrej strony, myślę. Pantilimon, co on zrobił? Myślał pewnie, że piłka wyjdzie. Niewiarygodne, naprawdę. Pantilimon, dobra. Zrobiłeś to, co do ciebie należało, ale teraz musimy cholerka bronić się przed tym rogiem, bo znowu nas atakuje i, i to bardzo dokładnie z tych rogów atakuje. Piłka do Longa, okej. Berkeley, nie udała się ta sztuczka, ale dobra, przejmujemy. I znowu nie udało się, okej, piłka do Lukaku. Lukaku, Romelu Lukaku, daje piłkę na Shane'a Longa. No troszeczkę jeszcze wymuszam te skrzydła. Shane Long, Harry Kane, nie ma Harry'ego Kane'a. Ja nie kupiłem napastnika. Harry Kane to nie jest napastnik, to jest po prostu parodia napastnika.
Już naprawdę lepiej by to zagrał yy, Obafemi Martins na przykład. Dobrze, jedź. Kurde, fix. To jest problem mój, cały czas szukam tych skrzydeł. A, A nie mogę, muszę się przedzierać tym środkiem, gdzie jest mi bardzo ciężko. Dawaj tutaj na Barkleya, proszę cię, Lukaku. Harry, zacznij grać, zacznij grać. Bo ta dycha nie zacznie sama grać na tych plecach. Remi, dobra piłka, ale Pantilimon na posterunku. Pantilimon, znowu go poniosła fantazja. Piłka do Harry'ego Kane'a. Harry Kane nie zgra jej znowu. Hmm. Powiem tak, dam kilka meczy szansy Harry'emu. Ale jeżeli to tak dalej będzie wyglądać, no to zbieram szybciutko na... Dawaj Lukaku, pięknie do Shane'a Longa. Niestety trzech wychodzi. Aj, aj, aj. Inaczej jak na dobieg nie dało się tego zagrać. Nie, no Harry. Wszystko przemawia za tym, żeby Harry Kane odszedł z klubu. Naprawdę, jeden mecz dopiero mu dałem. Ale potrafił spieprzyć tyle okazji. Harry Kane i Barkley! Tak jest! Teraz Harry Kane odkupuje swoje winy. osiemdziesiąta minuta, Barkley. Brawo Harry Kane, brawo teraz Harry Kane. Cały czas mówiłem, poniżałem tego zawodnika, ale w końcu daje nam to, czego chcemy. Barkley. Dzięki Kowal, naprawdę jeszcze raz dzięki za to, że poleciłeś mi Barkleya. Okej, dobra. Mamy jeszcze szansę na to, żeby wykrzesać coś z tego meczu, żeby wyciągnąć zwycięstwo. A mam takich trzech napastników, którzy by chcieli zwycięstwa. I widać to po nich. Dobra. Aj, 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 Wilshere. Dobra, Long. Do Harry'ego Kane'a, ten do Lukaku, Lukaku, Lukaku! Nie ma spalonego? Właśnie strzeliłem tylko dlatego, żeby, że był spalony, że widziałem, że jest spalony. Gdyby to wcześniej Harry Kane podał, to Lukaku wychodzi sam na sam. A w tym momencie, no, to jedynie co mi zostało, to pogratulować Pantylimonowi ciekawych interwencji, ale nie dojdzie Shane Long. No nie, on nie ma napisane na plecach T G W.
Remi. Tu musimy to przeciąć, bo Loika Remi nie będzie sposób, nie będzie sposobu, żeby go doścignąć, a jedynie albo sfaulować, albo nie wiem co zrobić. Dobrze, Diobody! Tego oczekiwałem od tych obrońców, zakupując ich. Że będą właśnie coś takiego mi czyścić. Harry Kane do Shane'a Longa. Coś pięknego. Shane Long, Long, Long. Shane Long. Nawrót. Zagranie, ok. Ekstra. Piłka do Shane'a Longa, ale uprzedza go. O! Cholera! Już tak zacisnąłem rywala. Brawo! I Lukaku! Kurczaki! To było niewiarygodne teraz. Wilshere. I Petr Czech. No nie. Naprawdę, teraz mecz na bardzo wysokim poziomie. Brawo, brawo panowie. Zagraliśmy naprawdę. Rywal, no nie zrobił sztycha. Nie zrobił sztycha, naprawdę. Tylko rzut rożny dał mu to, czego chciał, czyli bramkę. A tak to mizeria. Kto tam u niego najlepiej? No właśnie, Petr Czech. Pantilimon zabronił bardzo dobrze. Przy tej bramce no nie miał nic do powiedzenia, mogę powiedzieć tylko tyle. Ale składem dobrze mi się gra. Naprawdę dobrze mi się gra. Rzadko kiedy, kurde, potrafię ocenić po pierwszym meczu, że dobrze mi się grało. Może rywal był taki w miarę, ale powiem tak, super, naprawdę super się mi tym składem gra. Jeżeli popieracie moją opinię, że fajnie zagrałem mecz, ja to fajnie odczułem, to zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby subskrybować mój kanał, no i odwiedzać fanpage. Trzymajcie się, do usłyszenia w następnym odcinku z FIFA szesnaście Ultimate Team. Siema!